Nie da się ukryć, że szczecińska komunikacja miejska w ostatniej dekadzie zmieniła się w znaczący sposób. Nowe autobusy, remonty torowisk, nowy tabor tramwajowy. Choć do zachodniej Europy jeszcze nam daleko, kierunek niewątpliwie jest dobry. A co zrobić, by było jeszcze lepiej? O tym rozmawiali w Szczecinie w czwartek radni, specjaliści do spraw transportu i naukowcy. Głównym wątkiem była sprawa zachęcenia mieszkańców do korzystania z komunikacji miejskiej zamiast samochodów.
Co do rzeczywiście udziału przewozów w transporcie zbiorowym w stosunku do, prze-, do przewozów w całości, Polska w ogóle jest w wyjątkowo dobrej sytuacji na tle Europy Zachodniej. My w dalszym ciągu, mimo tego, że cały czas apelujemy o poruszanie się, korzystanie z transportu zbiorowego, jesteśmy naprawdę dzięki temu, że u nas wszystko jakby no, później zaczęło, zaczęło się rozwijać w kwestiach no, jakiejś tam formy korzystania z samochodów, jesteśmy cały czas jakby do przodu. U nas ten stosunek jest, wynosi mniej więcej pół na pół.
Szczecin nie jest miastem zakorkowanym, ale według radnego zdarzają się w ciągu dnia momenty krytyczne, które powinno się wyeliminować.
O godzinie dwudziestej drugiej właściwie nie korkuje się nigdzie nic, poza sytuacjami, że spadł raptem śnieg na lód. To wtedy jest sytuacja rzeczywiście ekstremalna, ale proszę zwrócić uwagę na piątkowe popołudnie. Właściwie nie obywa się wtedy bez korków, a myślę, że, że kilka razy w ciągu roku nawet mamy całkowity paraliż miasta, więc z tym jest z jednej strony dobrze, tak jak mówię o tych sytuacjach jakby godzin nocnych, ale w godzinach szczytu komunikacyjnego naprawdę nie jest wcale rewelacyjnie.
Podczas rozmowy pojawiło się wiele interesujących wątków dotyczących między innymi inteligentnych systemów transportowych, ekologiczności komunikacji miejskiej czy budowy parkingów park and ride. Według niektórych rozmówców komunikacja miejska musi stać się jeszcze bardziej przyjazna mieszkańcom. Wtedy z czasem zobaczymy efekty.
Na to jeszcze chyba trochę czasu potrzeba, bo no musimy jednak jeszcze sporo w tym transporcie publicznym poprawić. No brakuje ciągle nam jeszcze parkingów, park and ride, no brakuje ciągle tego uzupełnienia transportu publicznego w Śródmieściu Szczecina, ciągle jeszcze, no ciągle jeszcze nam trochę tego brakuje, żeby mieszkańców zacząć przekonywać do tego, aczkolwiek już ten odpływ pasażerów od komunikacji się zatrzymał, także myślę, że w tej chwili będzie już tylko lepiej.
Dużą zmianą w szczecińskiej komunikacji miejskiej będzie powstanie szczecińskiego szybkiego tramwaju, który połączy lewobrzeże z prawobrzeżem. Budowa trwa i będzie gotowa w dwa tysiące piętnastym roku.
Według mojej opinii jest to dobra inwestycja. Według trendów panujących obecnie w komunikacji zbiorowej również. Należy zauważyć, że po pierwsze jest to ekologiczna forma transportu. Ona ma integrować mieszkańców, skracać czas przesiadek i oczywiście generalną zasadą jest szybsze pokonanie trasy na określonych odcinkach.
Według specjalistów na szczeciński szybki tramwaj należy patrzeć horyzontalnie. Jest to bowiem inwestycja, która zmieni w Szczecinie więcej niż mogłoby się wydawać.
I szczeciński szybki tramwaj należy rozpatrywać w całym systemie komunikacji, natomiast W żadnym wypadku jednostkową, bo wprowadzenie go do zbiorczej komunikacji spowoduje zbudowanie systemu zupełnie nowego.
Szybki tramwaj, remont ulicy Potulickiej, remont torowiska w Alei Piastów, zakup nowego taboru, remont zajezdni Pogodno. Planów odnośnie usprawnienia komunikacji miejskiej w Szczecinie jest bardzo dużo, jest jednak jeden problem – mentalność mieszkańców, którzy wciąż bardziej komfortowo niż w tramwaju czują się w swoim własnym samochodzie.